Witam Was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Kaliber, a dzisiaj pokażę Wam, jak zdobyć cudowną broń D.I.E na mapie Die Maschine. Pierwsze, co musimy zrobić, to aktywować zasilanie oraz Pack-a-Punch. Jeżeli nie wiecie, jak to zrobić, to po prostu podążajcie ze wskazówkami na ekranie oraz minimapie. Możecie zobaczyć mój poradnik, link znajdziecie w opisie pod tym filmem lub w prawym górnym rogu. Następnie będziemy musieli zabić Megatrona, który powinien normalnie zrespić się po aktywacji Pack-a-Puncha. Musimy zarówno zabić i Megatrona, i obie ich połówki. Kiedy zabijemy ostatnią połówkę, to ten Megatron powinien rzucić nam kartę, i którą musimy potem wziąć. I tą kartę musimy wziąć do laboratorium uzbrojenia, gdzie musimy wsadzić do maszyny bądź po prostu jakieś skrytki. I kiedy wsadzimy tą kartę, to powinna otworzyć się szuflada razem z pilotem do maszyny D.I.E. Ten pilot musimy wziąć i musimy pójść do budynku Nacht der Untoten, gdzie będziemy musieli uruchomić zdalnie maszynę D.I.E. Ale zanim ją uruchomimy, to najlepiej, żebyśmy zebrali kilka zombie, najlepiej całą hordę. Dopiero wtedy możemy uruchomić tą maszynę. Bo jeżeli nie zabijemy na czas wszystkich zombie, to gra poinformuje, bądź maszyna poinformuje o przygrzaniu się maszyny i będziemy musieli odczekać chwilę na wystygnięcie tej maszyny. I jeżeli maszyna powie nam, że zabija maksymalną ilość zombie, to po prostu musimy wyważyć bądź zniszczyć drzwi. Tam powinniśmy znaleźć naszą broń, po prostu przytrzymujemy klawisz akcji i takim sposobem mamy tą broń. Mam nadzieję, że poradnik Wam się podobał i zapraszam Was do subskrypcji kanału oraz do obejrzenia innych moich poradników na moim kanale. Cześć!